Cześć, witajcie na naszym kanale w kolejnym vlogu.
Cześć kochani!
Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Pamiętajcie o łapce w górze i o subskrypcji naszego kanału.
Można byłoby rzec, że zarówno ja, jak i Haneczka przeżyłyśmy kolejne dwa dni Hani w żłobku, ale zobaczcie jeszcze, co my tu mamy. Namiot zajął nam cały pokój, no bo oczywiście na balkonie jest już tak zimno, no bo pogoda nie dopisuje. Jesień ym, nie jest iście złota i pogodna, tylko bardzo zimowa, więc namiot trafił do Haneczki pokoju. Haneczka przynajmniej ma y, frajdę z tego powodu. Jest Hania, gdzie jest Hania? Tu jest Hania! No, tylko oczywiście my tu za bardzo miejsca nie mamy. E, dlatego też e, po prostu wieczorem <laughs> chowam kulki do, uwaga, worka na śmieci dużego, a namiot chowam pod nasze łóżko. No i tak to mniej więcej wygląda, ale teraz Haneczka może się przynajmniej e, tu bawić.
Ale dobry.
Jak sobota to tylko <laughs> na lody.
Owsianka z malinami.
Mhm.
Mega czuć właśnie taki, taki glutenowy, owsiankowy posmak, bardzo dobre.
Mm, Hania oczywiście niezmiennie śmietanka.
Ale słuchajcie, ale słuchajcie, tu nie chodzi o te lody, to chodzi o to, że od kilku dni mamy kalendarzową i astronomiczną jesień i to takie trochę pożegnalne te lody.
No. No, ale dzisiaj jest fajna pogoda, to trzeba podkreślić, że jest spoko.
Jak na jesień.
No jak na jesień to teraz piętnaście stopni, nawet więcej, fajnie. To smacznego.
Natomiast ja przy okazji tego pożegnalnego loda chciałem się zapytać, z czym konsumpcyjnie wam się kojarzą wakacje?
O!
Napiszcie w komentarzu, Paulinka, z czym ci się kojarzą?
O! Z lodami.
Ale tak konsumpcyjnie, bo nie chodzi o spędzanie czasu, z lodami.
Z lodami, mi tak.
A mi? Z arbuzem.
No, <laughs> no, tu nie trzeba mówić dużo.
A Hani? <laughs>
Kapy, kapy.
Kapie, kapie, to czekaj, mama obliże. Albo tata obliże, bo mama trochę ma jeszcze kataru, to lepiej, żeby... Proszę. Super.
A ja, znaczy no Paulinka wam nawet nie musiała pokazywać, Hani, żeby, żebyście wiedzieli, z czym jej się kojarzą wa- wakacje, jakby ten czas letni.
<laughs>
Natomiast ja chciałem wam powiedzieć zdjęcie, które będzie obrazowało ten wakacyjny czas.
A ja potem jeszcze coś dodam.
Chodź, chodź, pokażemy. Widzicie tą młodą damę? O, teraz widać <laughs> lepiej. Powiedzcie mi, ile gałek lodów byście od niej kupili? Co? Ja chyba wszystkie gałki na świecie.
Kombinaj.
<laughs>
Mm.
Nasz, nasz, nasza po prostu lodożerka, kochana.
Wiecie co, a ja chciałam powiedzieć jeszcze, że oni tak jedzą, ja teraz Mateuszowi trzymam na chwilę loda, ale nawet się nie lizna, bo ryma to zaraz się zarazi, zaś będzie wielkie gadanie, że go zaraziłam. Ale ja chciałam tylko powiedzieć, że oni tak jedzą te lody, że ja nie wiem, czy się nie wrócić i <laughs> też sobie je kupić.
Bo Paulinka tu przyszła z myślą o gofrze, ale...
Oni... Tak, ale są od trzynastej, więc może jeszcze dzisiaj sobie wskoczę potem, bo mam już takiego smaka, a kobiecie w ciąży się nie odmawia, <laughs> to chyba wszyscy wiedzą.
Ale oni tak jedzą po prostu apetycznie te lody, że chyba za chwilę się wrócę. A jeszcze wracając do arbuza, <laughs> to Mateusz mi też się kojarzy z arbuzem. On potem, wiecie, zjadł połówkę arbuza i, i z tym brzuchem, o Boże, przegiąłem, umieram.
No barbus syci, wiecie jak jest. A z czym wam się kojarzy wakacyjny okres? Konsumpcyjnie.
No co, oni mieli lody, to ja mam gofra, co prawda w parku w Chorzowie, bo wybraliśmy się na spacerek, oczywiście Hania na hulajnodze jeździ, ale chciałam wam powiedzieć, że przed chwilą byłby wypadek i już bym nie miała śmietany na gofrze. Sobie tu gryzę, sobie, no właśnie, sobie tu gryzę, a ona mi, wiecie, tu i w ostatniej chwili zrobiłam tak i jest, uratowałam.
Tylko tak jak w pierwszym naszym vlogu na kanale na sobie. Ojeju.
To jest najważniejsze, uratowałam śmietanę i mogę ją jeść.
Bidula. A patrzcie co tutaj. Jakie gigantyczne te, jak to się nazywało?
Mmm. Latawce.
Latawce.
Ale one są takie nadmuchane.
Dmuchawce. Nie, one po prostu takie są w środku puste.
Aha.
To powietrze je wypełnia.
Mhm.
Latawce. Już jest stopiony chyba.
Balonika dostałaś.
Z lewej strony cały czas wzór.
Mmm. A mama dostała wodę.
A skąd?
<laughs>
Górnośląskie Przedsiębiorstwo Wodociągów Spółka Akcyjna.
Mhm. Hulajnoga sama je.
Wracając do tematu wody, to nie wiem co tu się dzieje. Coś, coś z zielenią i z...
No właśnie, ale tu są jakieś w ogóle...
Parkowy kiermasz kwiatowy, wszystko jasne.
Masz. Właśnie, bo chciałam właśnie powiedzieć, że tu są różne y, sadzonki, kwiaty i tak dalej.
I Górnośląskie Przedsiębiorstwo Wodociągów Spółka Akcyjna częstuje wodą.
Warzywa. Częstuję wodą.
Co jest w sumie spoko akcją.
I scena jest nawet.
Ale to jest spoko akcja z tą wodą, bo wodę pić trzeba.
Mhm. Tak, jest bardzo zdrowa. Nie, no proszę cię, nic już tam nie ma. Kochani, no i przyszedł ten czas, żeby pokazać wam nasz przedpokój i nasze W C, czyli właściwie dokończyć e, całkowicie e, nasz parter domu. E, I pokazać wam zmiany, które się wydarzyły w naszym pokoju dziennym i w kuchni. E, ale żeby już było tak po bożemu, to zapraszamy was do naszego domu, do wizualizacji, czyli zaczynamy od przedpokoju, bo tam się najpierw wchodzi.
I? I zapraszamy jeszcze na profil Agnieszki.
Tak, i właśnie, dziś, i rozmawiałam dzisiaj z Agnieszką i Agnieszka powiedziała, że do środy założy Instagrama, więc ja ją trzymam za słowo i jeśli ten Instagram się pojawi, to dodam wam w opisie linka do tego Instagrama i pokażcie im, pokażcie Agnieszce, na co nas stać. <laughs> Wiecie, o co chodzi <laughs> z łapkami.
Projekt Kolektyw.
Tak, mm, dobra. Tak się prezentuje nasz przedpokój. Ciężko to na wizualizacjach zrobić, nawet Agnieszka czasem mówi, że to sobie wyobrazić, bo zawsze jest jedna ściana. Wiecie jak jest. To jest ściana, tu mamy drzwi wejściowe.
O, moc, lepiej widać. Tu mamy drzwi wejściowe, a tu jest ściana z luster właściwie, w takich ramach.
Tak, bo ten przedpokój jest zamknięty.
Tak, mhm.
Więc wiecie, wchodzicie, to macie po lewej, wy stoicie jakby po prawej i tu jeszcze z tej strony macie drzwi do domu, faktyczne.
Idziemy po, mhm, do, no.
No zresztą widzicie, tu odbijacie, odbijacie się jakby wy wizualnie w tej, w tej troszkę, w tym lustrze, nie?
Mhm, tak, mamy pu-, tak, mamy pufę, mamy, e, oczywiście miejsce na kurteczki i tu jest szafa, bo tu też tego nie widać, to jest lustrzana szafa.
Więc możecie to sobie wyobrazić.
Zaraz może tu będzie, o! Tu jest szafa, bo się drzwi od-, odbijają znowu do tego, do garażu w tej szafie. Dlatego nawet nam trudno.
Teraz mam, teraz mam ciężko nawet ja.
A tu wchodzimy, zobaczcie, tu wchodzimy do, y, do naszego już, y, salonu.
Mhm.
Maty już chyba skojarzył, o co chodzi, tylko właśnie o to chodzi, że wiecie, te wizualizacje są takie fajne, że jeśli jest lustro, to wszystko się w nich odbija.
Tak.
No i to jest właśnie ta nasza szafa. Mamy kryte drzwi, że wiecie, nie będą nam em, zawadzać w niczym, a jak będziemy chcieli, to je zamkniemy i tyle w temacie.
Przesuwne.
Tak, przesuwne, tak kieszonkowe. E, no i co? I tu jest jeszcze taki rzut z góry, bo to zawsze trochę bardziej obrazuje.
O, rzut z góry, ten... On nam pokaże najwięcej, czyli wchodzicie do nas do domu, tu jest pówka, jakaś komodzi, komoda na buciki, lustra, tu są te drzwi przesuwne i...
<laughs> Mhm. I szafę mamy.
Czyli to jest lustro.
Tu jest lustro. Tak jest szafa.
Aha, dobra, tu jest lustro, a tu są drzwi do garażu.
<laughs>
Dobra, tu to widać teraz po podłodze.
No właśnie.
Ale mindfuck.
Przedpokój nie jest za duży i myślę, że Agnieszka po prostu e, do granic możliwości go wykorzystała.
Mega.
No i co? Witamy w naszym kibelku. Jest takim, taki bardzo mikro, ale znajduje się w nim wszystko, co jest potrzebne dla gości, kiedy nas odwiedzą.
Wiecie, jesteście w przedpokoju i wchodzimy w te drzwi. Tu po prawej. Jesteśmy tu.
Tak. No i wiadomo, o co chodzi. A płytki są takie same jak w kuchni. Właśnie to nawiązujemy też do, do kuchni. Mamy znowu takie ładne, duże lustro na ścianie, też w ramie, tak jak w przedpokoju.
Hmm? Będziesz jeździć na szmacie.
Mm, mamy wolno stojącą umywalkę i e, podtynkowe baterie.
No ładne.
I tak z góry to się prezentuje.
Tak.
No jak widzicie mikro, ale wszystko jest.
Tu chyba jest jakaś mikroszafeczka, tak?
No, mhm.
Taki ala słupek zabudowany.
No, no, mhm.
No nic więcej nie potrzeba, umówmy się, jak, jak przychodzisz do nas w gości, chcesz się u nas napić kawy, no to tego, co ci potrzeba, to umyć ręce i zrobić siusiu.
<laughs> No.
Nie, nie będziesz się mył, nie wiem, kąpał, czy nie będziesz prał swojego swetra, no to jest to, co ci wystarczy na ten moment, nie?
Tak. No, brać prysznic, no wiadomo, no, no. <laughs> Potrze- no, jest potrzebne.
Umyć ręce i zrobić siusiu albo coś grubszego.
Mhm. Tu macie jeszcze rzut na tą łazienkę, też fajnie to widać, jak to mniej więcej łazienkę W C właściwie.
No.
I jesteśmy znowu już w naszym salonie, mamy tą szafkę. Ta witryna została troszkę zmieniona, Agnieszka dodała ramki, tak bardziej glamour teraz jest, nie?
Mhm.
I takie um, ładne są klameczki, uchwyty. No i dobra, jedziemy, co zostało zmienione. Na, ta ściana, która budziła nasze wątpliwości, Agnieszka ją jeszcze raz y, przemodelowała i dodała przepiękne, które mi się bardzo podobają, y, dodała sztukaterię.
Dodała pufę i najważniejsze, mamy teraz taką e, zabudowę z kominkiem, ale mamy nad tym dwa lustra, bo powiedziałam Agnieszce, że musimy zrobić jakieś lustra takie, żebym mogła sobie robić zdjęcia na Instagram. <laughs> I Agnieszka spełniła moje życzenie, proszę bardzo. I kominek jeszcze też dała. E, dlaczego on jest w ogóle w tym miejscu? Agnieszka powiedziała, że jeśli mamy dzieci, to to jest jeszcze najbezpieczniejsze miejsce. On musi być wyżej. Nie może być na przykład pod telewizorem, bo stwierdziła, że to będzie niebezpieczne dla dzieci. Będziemy się denerwować, wiecie o co chodzi, bo one będą na, na, miały to na wyciągnięcie ręki, nie? No i dodała, dodała też fotel, który będziemy mogli przesuwać wedle potrzeb, czyli stoi teraz przy, przy tym, przy kanapach, ale będziemy mogli go również na przykład sobie przestawić o tu. Jakie zmiany? No w kuchni. To są akurat y, zmiany, o które ja Agnieszkę poprosiłam, y, czyli zmieniliśmy płytę z tej strony na tą y, i y, jest złoty okap. Ta strona się troszkę zmieniła, nie mamy tu płyty, tylko mamy taką szerszą, większą zabudowę.
Mhm. I to mi się bardziej podoba.
No i mi też. I przy tym raczej zostaniemy przy tej opcji.
I tu jest taki kącik schowany, gdzie może być czajnik, ale można też gdzieś wcisnąć ekspres jakiś nie za duży.
Tak. No właśnie, no. Mhm. Więc y, tak.
Ta opcja mi się o wiele bardziej podoba.
I tak to tu wygląda na tej ścianie. Tak fajnie, czysto, nie?
Ktoś też pisał w komentarzu, że w sumie ta płyta zabudowana jest kiepska, no bo wiecie, jest mało miejsca na właśnie na to, żeby odstawić gdzieś garnek.
Mhm. No i tu jest lepiej. Mhm.
No i macie, ten ktoś miał rację, bo teraz jest lepiej, bo można gdzieś tu odstawić garnek, tu patelnię, tu rączki się nie będą tak...
Tak. Wiecie co, pojawiło się wiele komentarzy, jak pytaliśmy Was o, o to, jak z użytkowaniem złotego zlewu. I
No ja jestem w szoku, że tyle osób ma złoty zlew.
ja też właśnie chciałam to powiedzieć, że jestem w szoku, że było tyle komentarzy i wszyscy niby z pierwszej ręki to było, że sami użytkują, więc jestem w szoku, że po prostu tyle osób ma złoty zlew, to przede wszystkim, ale ja już y, wracam z informacją od Agnieszki, bo Agnieszka oglądała naszego vloga i od razu też odniosła się do wszystkich naszych wątpliwości.
Także...
O, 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 panienka!
Także info z pierwszej ręki.
Tak, info z pierwszej ręki jest takie, że y, złoty zlew jest ok, kiedy wydamy na niego trochę kasy.
Uwaga.
Te y, najtańsze rzeczywiście mogą przysporzyć problemu. O, do taty na kolanach musi siedzieć albo zrobić sobie przejście, ale y, Agnieszka powiedziała, że ma takie sprawdzone, z którymi się nic nie dzieje i też nam y, jakby wyśle linki do tych zlewów.
<laughs> Przejście. No.
I to jest właśnie plus projektanta, że ma sprawdzone rzeczy, ma jakby feedback od klientów i ona już konkretne rzeczy poleca, że na przykład klient powiedział, że jest super, nic się nie dzieje, sprawdza się. Tak samo było ze stołem, który nam zaproponowała. Powiedziała, że klient jest bardzo zadowolony, sprawdza się to u niego, no i właśnie wtedy mamy taką, wiecie, życiową opinię, nie? I to jest ważne. <laughs>
Także można mieć złoty zlew, tylko trzeba się posłuchać Agnieszki.
No dobra, coś jeszcze chciałeś dodać?
Nie, chyba już.
Także tak wyglądają zmiany.
Mhm.
Dajcie znać, czy wam się podobają.
I my już jesteśmy zadowoleni i nie będziemy raczej nic mieszać. Haneczka i Mateusz, korzystając z pięknej pogody, która dzisiaj nas odwiedziła, naprawdę my mamy dzisiaj lato właściwie, można by było rzec, wybrali się na rower. Haneczka tak na marginesie w ogóle była bardzo zadowolona, no bo już dawno nie byliśmy na rowerach ze względu na mój stan. No i ja oczywiście dzisiaj też się z nimi nie wybrałam, nie tylko ze względu na ciążę, ale także na ogólne samopoczucie. No chyba tu już nie muszę mm, mówić, bo to słychać, widać i czuć, że z moimi górnymi drogami oddechowymi nie jest za dobrze, no i tym bardziej jak się jest w ciąży, to niczego właściwie nie możemy brać. Wiecie, mam ten prenalen, no ale co to daje? O kurde. Co to daje? To wiecie, takie zioła, no nie bardzo mi to pomaga. Taki strepsils jakbym wzięła, to myślę, że od razu byłoby mi na te gardło lepiej, no ale nie mogę, dlatego zaraz będę się brać za taki domowy sposób, który właściwie w naszej rodzinie funkcjonował od pokoleń. Zaraz Wam pokażę i jestem ciekawa, czy też go znacie. Pewnie większość z Was zna ten syrop. Co będziemy potrzebować do tego syropu? Oczywiście cebulę, no bo wiadomo, w takich domowych sposobach na przeziębienie króluje cebula, czosnek, imbir. No i pisałyście mi właśnie, bo na Instagramie tak swoją drogą zadałam pytanie, e, jakieś sprawdzone sposoby na przeziębienie w ciąży. E, I właśnie e, otrzymałam też tam kilka wiadomości, też jakiś właśnie taki syrop z cebulą czy z cytryną i właśnie z imbirem. E, Ja po ciąży z Haneczką, kiedy próbowałam go jeść, bo niby miał pomóc na mdłości, mam taki uraz do imbiru, że no nie jestem w stanie go przełknąć, poczuć w ogóle, dlatego zdecydowałam się, że zrobię ten tradycyjny syrop z cebuli, czyli za chwilę, gdzie ja mam tą miskę, tu, za chwilę obiorę tą cebulę, pokroję ją w piórka, takie, na do, w piórka, właściwie w plasterki, tylko bardzo e, cienkie plasterki i będę e, wkładać to do miski, e, po prostu robiąc takie warstwy, wiecie, nało-, e, nałożę jedną warstwę, posypię e, cukrem, e, nałożę kolejną, znowu posypię cukrem, e, każda warstwa musi być posypana cukrem, później odstawiamy taką miseczkę z syropem i ta cebula puszcza soki, możemy już później cieszyć się z gotowego e, specyfiku w postaci syropku z cebuli. E, można też użyć miód, e, ale jakoś tak od lat zawsze, jak babcia robiła, czy mama mi ten syrop z cebuli, to robiły to z cukrem, więc ja pokuszę się dziś o ten niezdrowy <laughs> bądź co bądź cukier i miodu nie będę używać. Choć w sumie mam, no ale ja i tak piję teraz, wiecie, herbatę z miodem i z cytryną. To jest mój teraz napój number one. <laughs> Dobra, biorę się za robotę, nie gadam.
Syropek z cebuli już gotowy, no prawie gotowy, jest po prostu zrobiony. Teraz musimy jeszcze poczekać, aż puści swoje soki. Tak jak mówiłam, warstwami układamy e, tą cebulę, zasypując każdą warstwę e, cukrem, więc ja sobie go tu odłożę, on sobie puści soki i będę mogła e, go spożywać. Kochani, ten vlog już się powoli kończy, ale ja chciałam jeszcze mm, naszymi przemyśleniami się z Wami podzielić, no bo jak nagrywaliśmy dla Was tę wizualizację, to zaczęliśmy tak z Mateuszem rozmawiać, myśleć i doszliśmy do wniosku, że to będzie <laughs> bardzo trudny rok, że to będzie wszystko naraz, że w marcu pojawi się nowy członek rodziny, a my właśnie w tych okolicach będziemy sprzedawać mieszkanie. Możliwe, że pójdziemy gdzieś na wynajem albo przeprowadzimy się do moich rodziców. W każdym razie i tak będziemy na walizkach, a tu będzie noworodek na stanie, że tak się wyrażę. Więc jesteśmy i podekscytowani tym wszystkim, ale też trochę lekko przerażeni. No ale jak to w życiu, wszystko trzeba przeżyć i wierzymy, że będzie dobrze. Trzymajcie za nas kciuki. My też za sami za siebie trzymamy kciuki, bo <laughs> chyba naprawdę to będzie trudne i nie będzie e, łatwo. No to co, zapraszamy Was na kolejnego vloga. Pa, pa!